Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Co w polityce piszczy i moim dzisiejszym gościem jest Stanisław Żółtek. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panu, państwu.
Już, już nie pierwszy raz się widzimy, jak zawsze to mówię, pana Stanisława nie widzimy w mediach, ale za to pan Stanisław ma okazję u nas wystąpić i podzielić się swoimi przemyśleniami.
No bardzo chętnie. <laughs>
E, więc ta...
Tyle jest tematów, że czekam na jakieś pytanie, bo, bo nie wiedziałbym, od czego zacząć.
No to zaczynamy od chyba najgłośniejszej sprawy, najgłośniejszego tematu i wizyty prezydenta Bidena w Polsce. Co pan o, o, o tym przyjeździe myśli?
No po pierwsze, yy, myślę, że nie jest to aż tak ważne, jak się ludziom wydaje, no bo to ludzie pojechali pizzę jeść, pędzić, bo tam Biden jadł, a tak naprawdę to właściwie to co ta wizyta znaczyła? Jakby się tak zastanowić, czy z punktu widzenia, ja wiem, no, czegoś ważnego, ważności i tak dalej, no niespecjalnie. Ameryka swoje interesy próbuje ugrać w Europie, choćby na przykład tym namawianiem Europy do, do, do jakiegoś tam bojkotu energii od Rosji, no bo nie potrzebuje za wielkiej konkurencji, prawda? Także, także tu jest dobra okazja do, do tego, żeby Ameryka, która traciła taką pozycję mocarstwową, żeby ją odzyskać. No więc
Ja myślę, dalej traci na rzecz, na rzecz Chin.
tak, traci na rzecz Chin, ale no gdyby tak Europa się odpadła troszeczkę z konkurencji, to może byłoby dla Ameryki lepiej, więc po prostu Ameryka namawia na jakieś takie szaleństwo, znaczy właśnie nie, wiadomo, że to nie nastąpi, ale samo namawianie, no to jest już jest pewnym szaleństwem. O dziwo Polska ze swoją szabelką się dołączyła do tego, kiedy ona jest najbardziej narażona na to, no to jest w ogóle jakieś kuriozum, no ale to jest...
Znaczy, ja myślę, że Polska to troszkę rozgrywa na dwa fronty. Ten medialny, że ona zapowiada, jaka to jest waleczna, jakby się przyłączyli, jakby pomogli, a tak rzeczywiście oni zdają sobie sprawę z zagrożenia i...
Znaczy zdają sobie też sprawę, że żadnych oczywiście nie będzie żadnych sankcji związanych z energią i nie mogłoby być, znaczy te sankcje może wprowadzić tylko Rosja. No bo to ona na tym nie straci, ona na tym zyska, tylko gdyby były tego typu sankcje, nie? Tak, chciałem zwrócić uwagę, że gdybym był na miejscu Putina, to, to bardzo bym chciał, żeby te groźby na temat sankcji związane z energią, które się odbyły już, prawda, Wprowadziłbym jakichś swoich ludzi do Stanów Zjednoczonych, do, do, do Polski, do, do jakichś innych i że co by oni krzyczeli, że potrzebne są sankcje i nie odbieranie energii, prawda? Znaczy ani ropy, ani gazu, ani węgla, prawda? Dlaczego? No dlatego, że na tym Putin strasznie wygrał. Przecież no, gaz jest dzisiaj kilkanaście razy, nie sto procent czy dwieście, kilkanaście razy droższy niż rok temu. Ropa też podrożała, ale to, to mniejsza z tym. Proszę zwrócić uwagę, że Putin więcej gazu sprzedaje do Polski, do Ukrainy, do Europy Zachodniej niż kiedykolwiek. Zwiększył, od czasu rozpoczęcia wojny zwiększył dostawy, sprzedaje Ukrainie normalnie wszystkim i oni tam chętnie odbierają. Taka coś dziwnego z tą wojną w, te, w tym kontekście. Do Polski, do, do, przez Białoruś, przez, przez, przez Ukrainę przesyła znacznie więcej, ale kilkanaście razy drożej. I Indie, Indie, Indie rzuciły się z prośbą.
Znaczy sprawdziłem, znaczy sprawdziłem cenę tego gazu i tu troszkę sprostowania, ta cena skoczyła o sto pięćdziesiąt procent.
Teraz, ja mówię, od grudnia tamtego roku, dwutysięcznego roku?
Nie, od tamtego roku. Tak, tak, kosztowała ponad dwa złote, a teraz dobija, teraz jest pięć pięćdziesiąt.
Ale zaraz, zaraz, o czym mówimy? O gazie w Polsce czy coś takiego?
Gaz ziemny, cena na, na, na giełdzie.
Cena na giełdzie?
Tak, jest pięć pięćdziesiąt pięć.
Cena to chyba, że spadła w ostatnich dwóch, trzech dniach, bo, bo do, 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 jeszcze niedawno była morderczo wielka. To, to, to ja tu gwarantuję swoim słowem, że była typu dziesięć razy większa niż rok temu.
No, nie wiem.
Także coś, bo liczymy zresztą, patrzmy na cenę oczywiście kilowa-, na kilowatogodzinę, prawda, czy na energię, nie?
Mhm. No ja sprawdziłem tylko notowania tego gazu.
Także, także to, to, no ale dobra, to sprawdzimy i, i prosiłbym, ja wyślę w takim razie dane do przekazania, jakby prosiłbym o sprostowanie, bo wiem, że, że skoczył potężnie.
Okej.
Nie zmienia, nie, nie zmienia to faktu, Putin w tej chwili zarabia, ja wiem, strzelam, że gdzieś jakieś sto, sto pięćdziesiąt milionów dolarów dziennie dodatkowo z powodu tego krzykactwa o tym, że wstrzymamy energię. No, daliśmy mu forsę po prostu, nie? Indie rzuciły się teraz do Putina z prośbą o, o to, żeby im sprzedał, no i nam umawiają się tam na, na dostawy typu pięć milionów baryłek dziennie. No i to właściwie to jest zwycięstwo Putina. I kogo? Jeszcze i Ameryki. Bo Ameryka e, tym krzykiem o tym, żeby wprowadzić sankcje, spowodowała wzrost ceny gazu, ropy naftowej e, i węgla, ale ona na tym nie straciła, no bo ona ma swoje, przecież ona jest największym producentem na świecie. Kto na tym, jak, która gospodarka na tym traci? Na tym traci gospodarka Europy i Chin. No bo Chiny też kupują, prawda, energię. No więc na razie na tej wojnie największe zwycięstwo się odniosła Ameryka.
Największe straty, poza Ukrainą oczywiście, ewentualnie Rosją, największe straty poniosła właściwie chyba Polska na tym.
Znaczy bardziej konsument, ja bym powiedział, bo to wszystko jest...
No ja to traktuję w tym duchu. No, no Polska w sensie polska gospodarka, konsumenci polscy i tak dalej.
Mhm.
No widzimy to, prawda? Natomiast gdyby doszło do czegoś, co nie dojdzie do tego, no bo to jest samobójstwo gospodarcze Europy, to cofnie się chyba do średniowiecza, a już zwłaszcza Polski. Gdyby do tego doszło, no to oczywiście no, Polski nie ma, nie? No to, to, to być może ten powtórny rozbiór Polski by nastąpił jakiś taki, no typu między Wschodem a Zachodem i jeszcze może Amerykanie część tu swojej kolonii zrobili. Także no, w każdym bądź razie na miejscu Putina bym takich ludzi wysłał, żeby krzyczeć o, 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 o czymś takim jak nieodbieraniu gazu i ropy. Bo, bo to jest czysty dla Rosji niezwykle, niezwykle no, intratna rzecz. No. Na różni celebryci, politycy, nie, nie ci, co wysłani przez Putina, ale głupawi, no, no podkreślają to, krzyczą tłumnie, tłumnie w pysze swojej mówią tak, nie będziemy odbierali gazu i tak dalej. No oczywiście świadczy to o ich głupocie, no ale cóż ja na to poradzę. No. To, to w tej, tej rzeczy Ameryka wygrywa. W tle, a propos tej energii i, i wojny na Ukrainie, jest konflikt, który być może jest poważniejszym konfliktem. Chodzi o to, że tak naprawdę do tej pory wszystkie wojny, które na świecie były i które prowadziła Ameryka, to były większość przynajmniej ich, to była związana z tym, jeżeli ktoś na przykład chciał w innej walucie się rozliczać niż dolar. No to wtedy się okazywało, że ten kraj był, przestał być demokratyczny, najeżdżało się na ten kraj, no i oczywiście już nie było problemu, zwłaszcza rozliczenia ropy. I tutaj tak się złożyło, że Arabia Saudyjska dogadała się z Chinami i chciałaby sprzedawać swoją ropę do Chin za juany. I jakie jest to konsekwencja? Amerykanie zwrócili się do, znaczy Amerykanie, Europa się zwróciła do Arabii Saudyjskiej o to, żeby podnieść wydobycie ropy, no bo z Rosji będziemy mniej kupować dzięki temu, prawda? Arabia Saudyjska odmówiła, jest w bardzo złych stosunkach ze Stanami Zjednoczonymi i tego praktycznie nie widać, tego konfliktu, ale on, ten konflikt rozszerza się w tym duchu, że Rosja również z Chinami rozmawia na temat sprzedaży ropy w juanach, a nie w dolarach. Dla Ameryki jest to największe śmiertelne niebezpieczeństwo, być może największy cios, jaki mogłaby w swojej historii uzyskać, otrzymać. Nie druga wojna światowa, nie tego typu, tylko to. Więc on tam gdzieś mruga ten, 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 ten konflikt.
który jest zagłuszony, nie widać go, no bo tu wojna na Ukrainie i tak dalej, ale to jest być może poważniejsza sprawa i, i stąd się biorą te, te niektóre inne rzeczy, które czasem nie wiemy nawet skąd się biorą. Nie, nie zwiększy Arabia Saudyjska wydobycia ropy, bo w tej chwili się bardzo nie lubi ze Stanami Zjednoczonymi. Jak Stany Zjednoczone usłyszały tylko o tym, no to jest naj, jeden z największych wrogów się robi, na chwilę być może, ale zobaczymy. I nie wiadomo, gdzie się następna wojna zacznie.
E, Są takie głosy, że co by było, gdyby Donald Trump był prezydentem Stanów Zjednoczonych, jakby, jakby potoczyła się ta, wo- ta wojna i ludzie mówią, że byłoby gorzej, a jak ja doczytałem, Donald Trump był jedynym prezydentem, który nie, nie rozpoczął żadnej wojny w historii prezydentów Stanów Zjednoczonych.
Tak, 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 proszę, tak się mówi, bo prawda jest, że już miałbym odpowiedzieć, że no gdyby Donald Trump, gdybym tak zakładał, to nie wiem, co by zrobił, bo nieprzewidywalny. No, no, on tak zewnętrzne pozory takiego nieprzewidywalności robił, ale tak naprawdę jego ruchy były całkiem logiczne i faktycznie to, co pan mówi, jest prawdą. No żadnej wojny nie zaczął, prawda? To, to jest prawda. I ja osobiście uważam, że gdyby Trump był prezydentem, byłoby lepiej. Podejrzewam, że tej wojny by nie było. Ale no cóż, no podejrzewam, prawda? No przecież to Pan Bóg tylko wie, co by było. E, to tylko moje sugestie są tego typu. Nic więcej, tu trudno mi coś więcej powiedzieć. No bo to, to się nie da.
Okej, mówił pan o cenie paliwa. Zastanawiająca była, znaczy już teraz znowu ta baryłka poszła do góry, ale jak barył, cena baryłki ropy na giełdzie rosła do góry, to stacje benzynowe potrafiły nawet trzy cztery razy dziennie zmieniać cenę na stacjach paliw. Ta baryłka zatrzymała się na stu trzydziestu dolarach i wtedy płaciliśmy rekordowe ceny za litr na stacjach benzynowych, ale w następnym tygodniu ta cena spadała nieproporcjonalnie jak na stacjach benzynowych.
No więc ja rozmawiałem z takim znajomym, który prowadzi stację benzynową w Krakowie, tam na dwudziestego dziewiątego listopada, tam dalej już. Co jest, co jest grane z tymi cenami? No bo ja też nie wiem. No mówi, że po prostu co chwilę dostawy, które jadą, oni się dowiadują, jaka jest dostawa. Zmienia się ta dostawa, nie do końca jest to związane z realiami na rynku światowym, czy nawet Obajtek po prostu jakąś swoją politykę prowadzi.
Tak, ja, ja, ja gdzieś zasłyszałem czemu.
Taką, taką nie, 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 nie zrozumiałam do końca.
A ja gdzieś zas- zasłyszałem, jaka to jest polityka. To jest polityka antyinflacyjna, bo obywatele i tak skupują, i tak kupują paliwo po każdej cenie i dzięki temu państwo wycofuje pieniądze z obiegu y, przez sprzedaż ropy po, po wyższej cenie. I to jest bardzo prawdopodobne.
No, no tak, tylko że ta inflacja to świadczy też, proszę zwrócić uwagę, jak paliwo jest droższe, to ono wpływa na ceny innych produktów. Niezależnie od tego, czy Polacy mają pieniądze, czy nie, prawda? Wpływa i podnosi inflację, więc to, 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 to nie jest tak, bo w ten sposób można by powiedzieć, że no cóż, no to, no to podwyższymy ceny wszystkich produktów e, żywnościowych na przykład, E, O sto procent czy o trzysta procent, nie? Polacy będą musieli wydać, bo jeść muszą, nie?
Mhm.
Ściągnie to pieniądze z rynku, czyli jest to polityka antyinflacyjna. No nie, to jest właśnie inflacja. A paliwo podniesie ceny tych produktów. No. Zresztą to nie tylko to ono podniesie, przed nami straszny czas, bo y, proszę zwrócić uwagę, że właściwie jedynymi głównymi eksporterami pszenicy, już nie mówię o olejach, prawda, i nawozów sztucznych, to była Rosja i Ukraina.
Mhm.
Dotyczy to też zresztą stali, jeżeli chodzi o...
A ceny nawozów i tak są rekordowe, wzrosły o trzysta do czterystu procent.
Tak, ale one będą, no co więcej, jedyne nawozy, jakie inne robimy na przykład my, no to z rosyjskiego gazu, <laughs> prawda? My mówimy, nie weźmy rosyjskiego gazu, to, to świadczy o debilizmie.
Znaczy sytuacja może się zmienić w październiku po uruchomieniu Baltic Pipe.
To znaczy, jeżeli chodzi o Baltic Pipe, to przecież jest ta sama ropa, którą Norwegowie przesyłają do Niemiec. To się nic nie zmieni. Proszę zwrócić uwagę, że myśmy w ostatnim, w ostatnim okresie czasu pobierali gaz, mówię o gazie, bo Baltic Pipe, prawda?
Mhm.
Pobieraliśmy gaz rurą od Niemiec.
Mhm.
Ten kierunek był, prawda? No, nie jakieś wielkie ilości, ale stamtąd. To między innymi była gaza, który, gaz, który kupują Niemcy i od Norwegów, i od Rosji oczywiście, nie? No ale jeżeli teraz my dołączamy swoją rurę do rury idącej do Niemiec, rozdzielamy na drugą nitkę, no to jest de facto ten sam gaz. No i tyle. No, on jest tylko, tylko że jest droższy niż od Rosji, no i, no i dużo droższy, o, o jeśli nie mylę. Kombinuje się jak, jak można, żeby ludzie się nie dowiedzieli o tych cenach. No, ale tak naprawdę tego gazu więcej nie ma, bo to jest ten sam gaz po prostu, więc jak przyjdzie problem i kryzys, no to, no to, no to tak samo go możemy nie mieć. To nie jest takie trochę udawanie od dywersyfikacji, bo my już mieliśmy. Tenże gaz pobieraliśmy z, z, z Niemiec, prawda? Tylko teraz będziemy inną osobną nitką to, to robili.
A propos...
Ale, ale tak jak mówię, gaz, te, te sprawa, proszę zwrócić uwagę, Węgry, Rumunia, kilka innych krajów, prawda, Serbia, czy tam wiele innych, ogłosiły w tej chwili zakaz eksportu zboża, tego typu rzeczy, bo wie, widzą, co się kroi. Oni widzą, co się kroi, nie? No i inne kraje są, cicho jest o tym, ale przerażone są tym, co się dzieje, będzie działo z żywnością na świecie. Wszystkie kraje to zaczynają robić, zakaz eksportu, nie importu, eksportu.
Mhm.
No tylko my mówimy, że nie chcemy importować tam gazu czy paliwa, no ale to, to świadczy o infantylności.
A propos tego gazu, szybko została zweryfikowana polityka zielonych, którzy nastawiali się na ten rosyjski gaz, wyłączali elektrownie atomowe, chcieli swoją energetykę oprzeć na O Z E, no i zostało to szybko zweryfikowane.
Tak.
No tak, to można powiedzieć, że tak jak, jak to już to, to będzie trzeci Nobel chyba, bo dowcipy są, że prawda, Putin dostać, powinien dostać Nagrodę Nobla z medycyny, no bo zlikwidował COVID, prawda? Prawda? Drugie jest nagrodę pokojową, nie? No bo wszystkim Ukraińcom nagle wiz na całą Europę dał, prawda, i, i, i te mogą gdziekolwiek pracować. To trzecia będzie jeszcze z ekonomii, prawda? <laughs> Zlikwidował różne głupoty, które tam głosili ekolodzy. Nie wszystkie były głupotami, ale część tak, nie? No oczywiście jest to w formie żartu i, i, i kpiny, ale no tak, no to pokazuje, co, co, że jak coś jest ważnego, jak jest e, źle i, i tak dalej, to ci popisywacze, oni mogą tylko funkcjonować wtedy, kiedy gospodarka dobrze funkcjonuje. E, gotowi są zepsuć tą gospodarkę, no ale jak zepsują, to wtedy znikają, prawda? Póki jest dobra, to gotowi są zepsuć.
Znaczy tam gdzieś czytałem, że po prostu tam przelewy do tych partii z, ga- z Gazpromu szły.
Nie, nie wykluczam. No. To jest to, jest to co, co mówię na temat tych, tego, co Putin powinien, co, a być może co zrobił, co do tego straszaka, że nie będziemy odbierali gazu i ropy. No. To jest też właśnie, to jest to. Na takich rzeczach, w taki dziwaczny sposób dookoła potrafi ktoś zarobić. Namówić kogoś, że właśnie tak jak, tak jak tam na przykład zieloni, którzy potrafią gdzieś tam gospodarkę uszkodzić, prawda, i konkurencję uwalić. Bywa tak, prawda? Yy, zlikwidować, żeby nie było, nie wydobywać samemu gazu, zlikwidować elektrownie jądrowe. <laughs> To dopiero zabawne w Niemczech, prawda?
Ale za- zastanawiają mnie procesy myślowe za poparciem z- zlikwidowania elektrowni atomowej i że ktoś to popiera.
No, no jest to nieprawdopodobne. Co więcej, proszę zwrócić uwagę, że no teraz rząd no, popiera, bo tam ci ludzie, którzy tego żądali, weszli do tego rządu, nie?
Mm. Tak, tak.
Jest to dla mnie rzeczywiście szaleństwo po prostu jakieś, no ale co ja poradzę? No szaleństwo, a może nie. No może jednak e, przykładowy Putin, to nie musi być Putin, no może być inny producent ropy naftowej i gazu, prawda? Ma długie ręce i, i, i wpływa w ten sposób na politykę niemiecką i dzięki temu kraje, które mają surowce, gaz, ropę, sobie dobrze żyją, prawda? No może tak.
Wiele się teraz mówi o szerzeniu rosyjskiej propagandy, a raczej o zakazie tej, tego szerzenia. Właśnie moim zdaniem największą ruską propagandę to właśnie sie, sieją zieloni. Tym, żeby oprzeć.
No tak, no to, tak zawsze było, no po prostu.
No ale nikt, nikt na to nie zwraca uwagi. Przecież i w Polsce były takie głosy, tylko teraz to trochę się zmieniły.
No, co jest,
Bo już...
no cóż ja poradzę, no to po prostu to, wie pan, ale to, to nie tylko ta sprawa, to jako przykład taki inny, nie, tam polityczna poprawność, no yy, też różnego rodzaju tam yy, jest nakazane, że niektóre grupy, niektóre partie polityczne, niektóre sposoby myślenia, one mogą wszystko, prawda, nie wolno o nich źle powiedzieć, bo jak powiesz, to jesteś oszołomem, a inne nie, prawda, no tu też był jakby taki parasol ochronny.
Mhm.
Nie wiem przez kogo robiony, bo to nie tylko sprawa samej poprawności politycznej, nad niektórymi partiami i takimi i, i, czy organizacjami, prawda, które ogromne pieniądze zresztą dostawały właśnie z różnych źródeł, jak pan już wspomniał, bo to jest prawda, walcząc z własnym narodem, z własną ekonomią, prawda? I przykładowo te elektrownie atomowe zostały zamknięte, co jest no, cudownym preten- pre- prezentem dla wszystkich krajów, które są, mają surowce energetyczne, nie? No to jest, nie ma lepszego prezentu. No i co jest zresztą wspaniałym prezentem, no ba, z punktu widzenia tego, że ten dwutlenek węgla, to nawet, proszę, proszę zwrócić uwagę, nawet ta propaganda o tym dwutlenku węgla i ociepleniu przegrała nawet z tymi, z tymi partiami, co to żądały, żądały likwidacji energii tej jądrowej, prawda?
Mhm.
Wytwarzania energii z uranu. Nieprawdopodobne. No, jakie musiały być siły i naciski, no. No, ale, ale, ale też widać, jak zwykli ludzie potrafią być ogłupieni. Dziennikarze, bo nie, nie wszyscy dostali pieniądze, bo piorunująca większość po prostu tylko poparła to, nie? Potem wybierała w wyborach tych ludzi, nie?
Mhm.
No świadczy o tym, jak ludzie nie myślą, jak myślą obraz, obrazkami, co w telewizji mają podane.
Ale to pokazuje, jak demokracja jest niebezpiecznym ustrojem.
Tak, niestety śmiertelnie niebezpieczny. No. Oni tam wybrali tych ludzi, co to chcieli zlikwidować elektrownie atomowe.
Mhm.
My popieramy jakichś takich, przepraszam, no, no nie chciałbym brzydkiego nazwać, no niezbyt mądrych ludzi, którzy gadają o tych sankcjach, że nie będziemy odbierali ropy i gazu, prawda? No, no, bo ludzie idą tak masą za tłumem, nie myśląc, w sposób głupi.
Tak samo było z kowidem, nie zapomnijmy, że w pierwszych tygodniach ci, co doszukiwali się jakiegoś innego myślenia, byli nazywani foliarzami. Co ciekawe, po dwóch latach wyszło na, na, że ich zdanie było słuszne.
Ale no tak.
Tak teraz nie można inaczej mówić niż mówi główny nurt. Ci, co mówią inaczej, są nazywani, nazywani ruskimi onucami i tak to się kręci. Za dwa lata będzie inaczej. Właśnie Polska troszkę się kształtuje na, na takiego hegemona, który mógłby, chciałby pomagać wszystkim, że jesteśmy piękni i bogaci, a rzeczywistość jest, jest trochę inna i nas nie stać na zapewnienie e, socjalu dla wszystkich obywateli Ukrainy.
Co więcej, to nie tylko sprawa socjalu. No, problem jest z tym, że rząd polski powinien, tak jak Orban, Orban mi się tu podoba jego wypowiedzi, jego zachowanie, prawda? Że w wojnie, że w wojnie między Ukrainą a Rosją on stoi po stronie Węgier, prawda?
Orbanowi zależy i na Węgrzech. Hmm.
Że mogą pomagać, ale to pomagać, a nie to, że jak my przyjmujemy miliony Ukraińców, bardzo i, i sercem wielu ludzi podchodzi romantycznie <coughs> A co się bardzo źle zakończy zresztą niestety. Ale problem w tym, że oni mają przywileje, których nie mają Polacy. I dlatego to się źle zakończy. No bo jeżeli ktoś przykładowo idzie do przychodni i musi czekać parę godzin więcej, bo pierwszeństwo mają Ukraińcy, prawda? Ludzie na przykład niechby mieli usługę medyczną, ale na tych, na nie lepszych zasadach niż Polacy. To Polacy mają mieć najlepsze zasady w Polsce, ewentualnie równe z innymi. My im pomagają, to mówimy do wszystkiego, mieszkania, przejazdów kolejowych, no cokolwiek by nie było. Nie może być.
To opowiem panu ane- anegdotkę o traktowaniu na równi. Przychodzi y, Ukrainka do, do przychodni zapisać się do okulisty i pani recepcjonistka mówi, że za dwa tygodnie. Ona oburzona, co tak długo, że chce być traktowana tak jak Polki. To odezwała się ta, co zapisywała, to ta, tak jak Polki? Okej, to wizyta za trzy miesiące.
Dokładnie tak, no nie, niestety. I wiecie Państwo, to nie jest sprawa tego, czy nam jest wygodniej, czy mamy serce, czy nie. Ale ludzie umierają również w Polsce. Czekają na wizytę do specjalisty trzy lata, prawda?
Znaczy najwięcej osób umarło to przez COVID, że nie mogło...
I Tak, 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 z, oczywiście z boku, no.
Mhm.
No tak jak moja córka, czy tam żona, no nie byli przyjęci do, do, do lekarza, bo byli chorzy, prawda? Nie na COVID, tylko że na co innego, nie?
Tak.
Ale byli chorzy, a chorych się nie przyjmowało, prawda? Można było pójść ewentualnie do, jako zdrowy, nie?
Ale dzięki Bogu już to się sko- chyba skończy. Od jutra to się skończy.
Wiem, ale to już sama świadomość, że to może w każdej chwili się zacząć i ludzie zostali wytresowani do tego, to już jest złe, nie?
Hmm. I ludziom to nie przeszkadza. To jest naj...
Tak, tak. Jakoś część ludzi została wytresowana jak posłuszne takie pieski, mydełko i
Że jeszcze dzi- dzisiaj rozmawiamy, jest niedziela, jeszcze dzisiaj wszyscy chodzą w maseczkach, jutro nagle nastanie poniedziałek, za- nakaz zostanie zdjęty i wszyscy zdejmą maseczkę.
Tak. Tak. Tak.
To jest dla mnie...
Jaki, jak, jaki ludzki pan ten Niedzielski, nie? <laughs> Ludzki pan po prostu. <laughs> Ten, nie?
Dobrze, niestety czas nas goni i ostatnie pytanie chciałem jeszcze zapytać.
No tak. Okej.
Na pewno widział pan, że rozłam w Konfederacji, rozłam w partii Korwin, poseł Dziambor, Kulesza i Sośnierz odeszli. Pamiętam w ostatniej rozmowie pytałem się pana, czy jest szansa na dołączenie do partii Korwin i wystartowanie z list Konfederacji. I teraz myślę, że szansa trochę się powiększyła, jak powstanie nowe ugrupowanie wolnościowe.
Być może. Tu ma pan rację, nawet tam coś już wspomniałem, ja rozmawiałem tam na ten temat.
Mm.
Bardzo niezobowiązująco, prawda? Czy coś, coś się z tego wykluje, czy nie, nie mam zielonego pojęcia, więc trudno mi powiedzieć. Natomiast no ja wiem, ja rozumiem, wiem dlaczego odeszli, zresztą mówili to dość, dość jawnie i, i ten, że Korwin po prostu, y, y, oni by może za ostro nawet powiedzieli, bo ja powiem tak, Korwin prawdę mówi, tylko że nie w nieodpowiednich momentach i w formie nieodpowiedniej. To jedyne, co, co, co ten, nie? Jak pan pamięta, tam y, zaczęło się od tej, tej wyspy Wężów, Wyspy Węży, nie?
Wyspy Węży.
No bo my tak naprawdę zostaliśmy odcięci jakichkolwiek innych informacji poza propagandą wojenną Ukrainy, prawda? No Normalne jest, to nie jest negatyw, jakieś pejoratywne określenie. Podczas wojny jest propaganda, prawda?
Mhm.
No, każdy kraj robi. Problem w tym, że my jesteśmy tylko i wyłącznie przyssani do niej. Nie, nie wiemy, co się tam dzieje przecież, nie? Kompletnie. Tak naprawdę kto po jakiejś dopiero po analizie, kto zajął jakie miasto, czy coś, można się coś dowiedzieć.
Mhm.
No i tam była ta sprawa, że, że Zełenski odznaczył trzynastu, pośmiertnie trzynastu żołnierzy, których było tylko trzynastu na Wyspie Węży, którzy tam, tam, tam krzyknęli do tych okrętów, prawda, że tam idźcie tam, no i wulga, tak na, na wulgarnie, prawda?
Pośmiertnie. Idi na chuj.
No i to hasłem się stało, no i oni zginęli, odznaczenia pośmiertne. Rosja napisała, że no nie było ich trzynastu, tylko kilkudziesięciu. Nie zginęli, tylko się poddali, prawda? No i no tak trochę jak w dawnych dowcipach o ruskiej prawdzie, nie?
Mhm.
No i Korwin to powiedział i powiedział, że przeczytał to w tym piśmie rosyjskim, nie?
Russia Today.
Tak, Russia Today, nie? No i oczywiście komu on wierzy przecież, nie? No, to trochę jak tego, że wierzy własnym oczom czy moim słowom. <laughs> Prawda? No, no i rzucili się wszyscy na niego, że moment nieodpowiedni, po czym nie powiedział w ogóle o tym, ale powiedział prawdę. No pewnie, że po tygodniu okazało się, że to prawda, że jest kilkudziesięciu Ukraińców, że ani jeden nie zginął, tylko są, tylko wszyscy się poddali, ale niesmak pozostał. Korwin to powiedział, <laughs> prawda? No, to jest tego typu. Problem w tym, że on mówi, zazwyczaj mówi prawdę, tylko w formie i, i w momentach nieodpowiednich. Tylko tyle.
Jak to się mówi, kto ma rację dzień wcześniej niż wszyscy, ten przez dobę uchodzi za idiotę.
Tak, tak, no nie, to, to, to tak jest. No, więc, więc po prostu, ale ja ich rozumiem, bo to, to się zdarza bardzo często i
Albo to nie chodziło, ja myślę, że to był po prostu już taki ostateczny...
tak, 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 kropla tam przelała czarę tego typu, nie?
No. Tak, tak.
No to, to, to prawda, nie?
Pan Korwin mówił w, tam w filmie na YouTubie, że to trwało pół roku, z tego co ja tam gdzieś słyszałem, to dłużej trwało.
No, no. No nie, no to zawsze tak było. No, pan Janusz ma takie, taką tendencję, że, że, że no, tak wyrywa się przed szereg e, i w formie to mówi takiej, że tam ci, co go zwłaszcza nie lubią, rozpowszechniają informację, że on jest, że, że bzdura, że faszysta, że nie wiadomo co, prawda? Po, po analizie, no ale nikt nie analizuje potem, nie? No, się okazuje, że prawdę mówi.
Ale zgodzi się pan ze mną, że pan Janusz byłby genialnym publicystą.
Tak, tak, on jest świetnym, ależ to, że, mój Boże, no był, nie byłby, był przecież, nie?
Żeby odszedł od polityki, żeby odszedł od polityki.
To jego, ksią- jego książki, jego felietony, które czasem zbierane były w książkach, one miały, on na tym ciężką kasę zarobił, prawda? I to, i to one, no mało kto jest, kto nie zna jego felietonów, no, na, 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 na tym. Bo on teraz tak nie pisze tych felietonów, jak był bardzo płodny swego czasu, prawda? Także ten, ten ja, ja, ja mam tych książek jego kupę i niektóre potrafię drugi raz przeczytać, no, no bo są bardzo dowcipnie, inteligentnie i celnie pisane, prawda?
Hmm.
No.
Także, także no i, i to jest rzeczywiście, tam się dzieje z tej Konfederacji, no proszę zwrócić uwagę, no, dość dynamiczna jest ta sytuacja. Jeszcze media się rzuciły na tą Konfederację jak głupie, e, prawda, kiedy...
Mają bana, aktualnie mają bana w mediach, nie są praktycznie poka- pokazywani.
No wiem, no właśnie o tym mówię, nie? E, I to za co? No za to, że no, powiedziały to, co jest prawdziwie do powiedzenia, no.
Znaczy ja myślę, że to też pan Braun miał dużo z tym wspólnego, nie, nie ograniczajmy się do samego pana Korwina.
Tak, tak, nie, nie, tutaj mówimy o całej nawet Konfederacji, tak. Natomiast rzeczywiście tu Braun, no, no szczerze powiedziawszy, nieco przesadza.
Hmm.
Też, no ja co dużo kryć, no ja nie będę to mówił, no. Te, takie epatowanie na zewnątrz takimi różnymi e, przesadnymi zachowaniami, nie? No po jakimś czasie, jeżeli to się powtarza raz piąty, dziesiąty, no wzbudza albo niechęć, albo, albo, albo właśnie tego typu. No i, no i, no i tyle, nie? Tu Korwin jest inny od Brauna, nie?
Hmm.
Korwin tutaj logicznie mówi, tylko on bardzo często w, w takie miejsca trafia e, czułe dla wielu ludzi, prawda? No i, no i, no i stąd się biorą te problemy. Braun raczej <coughs> robi to...
Braun po prostu ma swo- swoją grupę wyborców i musi mówić to, co jego wyborcy chcą usłyszeć.
Tak, tak. No tak, to prawda. No więc, więc to jest inna sytuacja, jednak tu, proszę wybaczyć, ale, ale ja tu jestem za, jeżeli już to za Korwinem, no bo po prostu wolę tego typu, nie? Chociaż nie wiem, które więcej zaszkodzi zachowanie w sensie w wyborach, nie? No.
Mhm. No dobrze, dziękuję bardzo. Gościem rozmowy był Stanisław Żółtek.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, do widzenia.